Cały świat, panowie, rozmawia o Robercie Lewandowskim, więc my też musimy porozmawiać o Robercie Lewandowskim. E, ja bym chciałem zapytać o kontekst, kto powinien grać, bo że Lewy powinien grać, to nie mamy wątpliwości. <laughs> Pytanie, kto powinien grać koło niego. Czy podobała wam się dzisiaj jego współpraca z Adamem Buksą?
Adam Buksa ma świetne warunki fizyczne, jest bardzo agresywny, silny, idzie na każdą piłkę. Trudno powiedzieć, jak im się współpracuje, czy oni się rozumią na pamięć, czy nie, bo widać było, że w wielu sytuacjach Lewandowski szukał go i próbował mu dograć. Ale też jest Świderski, też widać to, że on też nie odpuszcza i też by się w tej reprezentacji chciał znaleźć. Także tutaj wybór będzie ciekawy, bo też jest kwestia, na kogo trener postawi, bo dotychczas pamiętamy czasy w Mistrzostwach Europy, gdzie trzech zawodników w każdym meczu kryło Lewandowskiego, a Milik strzelał bramki. Więc tutaj też musi być zawodnik, który będzie strzelał te bramki. Dzisiaj na przykład mają sytuację <clears throat> czystą, nie wykorzystał Buksa sytuacji, ale warunki ma świetne, jest ciekawym materiałem, ale też bym się przyglądał innym zawodnikom.
Wojtek, Adam Buksa i Robert Lewandowski to jest para, która cię przekonuje na przyszłość w reprezentacji, czy niech próbują teraz inni?
Tak i nie. Jest to na pewno wariant godny rozważenia, natomiast ma tutaj i komfort, i problem Czesław Michniewicz na tej pozycji, bo ma kilku zawodników, konkretnie czterech, wśród których może rotować i może szukać tego najlepszego partnera dla Roberta Lewandowskiego i każdy z nich gwarantuje troszkę coś innego, bo jest Adam Buksa, jest Karol Świderski, który dzisiaj skorzystał właśnie z tego, że uwaga obrońców jest często skupiona na Lewandowskim i kiedy...
I tak będzie.
I on jest dobry w te klocki świderski, trzeba przyznać.
Tak jest i tak będzie.
I tak będzie.
I, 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 i wykorzystał to, że gdzieś tam znalazł się, gdybyśmy grali tylko na jednego napastnika, nie wiem, Piotrka Zielińskiego podwieszonego, zapewne nie znalazłby się w tym rejonie boiska gdzie Świderski, żeby, żeby piłkę dobić, więc myślę, że ta gra na dwóch napastników przy urodzaju, jaki mamy na tym pozycji, faktycznie jest dobrym pomysłem. Dużo mogą właśnie zyskać zmiennicy, kiedy, kiedy wchodzą na podmęczonego rywala, bo to zawsze jest troszeczkę inaczej, troszkę gra jest rozciągnięta bardziej na całym boisku, kiedy jedni chcą gonić wynik, drudzy chcą, mogą kontrować, kiedy gra się albo o pełną pulę, albo żeby, żeby bramki nie stracić. Jest doświadczony, bo już właściwie jest doświadczony Arek Milik, doświadczony nie tylko na boisku, ale i kontuzjami niestety. Szkoda, że nie może złapać takiej regularności w grze. Teraz też został w, w Warszawie, nawet nie pojechał z ekipą do Wrocławia. Patrząc tylko tak na umiejętności piłkarskie, pewnie to byłby najpoważniejszy kandydat, żeby grać obok Lewandowskiego, natomiast y, trzeba cały czas liczyć, że on dojdzie y, do zdrowia i jest ten typowy łowca bramek Krzysztof Piątek.
Tak.
Zawodnik o innej moim zdaniem troszkę charakterystycznej, może zbliżonej do innej niż oczywiście Milik, zbliżonej bardziej do, do, do Świderskiego, takiej typowej dziewiątki, która zostaje w polu karnym. I to też może być całkiem ciekawe dla Lewandowskiego, bo to jest zawodnik o szerokim wachlarzu umiejętności, który może cofnąć się, tak
Świetny rewolwerowiec.
<laughs> To prawda.
jest.
Świetny rewolwerowiec, świetny.
I, i Piątek może korzystać na tym, że, że Lewandowski też może grać nieco niżej, czasami cofać się bardziej do rozegrania i on to w reprezentacji y, lubi robić.